Jest godzina dwudziesta trzecia. Jak co noc funkcjonariusze Straży Miejskiej dokonują kontroli opuszczonych budynków i pustostanów na terenie gminy, poszukując osób bezdomnych. Temperatura w nocy spadła do około minus piętnastu stopni Celsjusza.
Dobry wieczór. No ale co, nie ma miejsca na noclegowni? Co?
No pójdę, pójdę jutro dopiero zgłosić, bo, bo tydzień mnie nie było w ogóle w Brzeszczach.
No tak, no ale wie pan, jest duży mróz.
No i to ja tu dzisiaj jestem to dopiero i to, i jutro i to będę zgłosić tego kierownicy i tego, że...
No a to dlaczego pan tutaj śpi, a nie śpi pan na noclegowni?
No nie poszedłem, bo trzeba, najpierw trzeba zgłosić, a kierowniczka tylko jest do godziny, no do, do trzeciej, do, no, później nie, nie ma jej już, nie? Ja, ja,
No ale jak pan będzie spał do rana, to pan tutaj zamarznie.
nie, nie zamarznę, nie, nie.
To może lepiej sobie pochodzić, pospacerować.
Nie, ale przecież ja jestem trzeźwy i tego, nie, to już nie jestem ani ja.
Jak ja nie mówię, że pan jest pijany, no ale wie pan, jest zima.
No.
Jest godzina prawie dwudziesta trzecia.
I przez to, przepraszam, że, nale, że należąco, przepraszam, ale, ale tak. Dobrze. O. Zaraz, zaraz, zaraz. Czapkę jest.
I się przejść, zagrzać, a nie spać tutaj.
No, to wychodzi, to dopiero, dopiero mi zimno było zimno.
Ale pan będzie się ruszał, nie?
No, nie.
Tę mroźną noc odnaleziony mężczyzna spędzi w noclegowni w Brzeszczach, która mieści się obok siedziby Straży Miejskiej. To miejsce zostało już zabezpieczone przez administratora. Tej nocy sprawdzanych będzie jeszcze wiele podobnych miejsc.